Cześć.
Sebastian.
I Tomasz. Yy, to miejsce już znacie. Czekajcie, o może tak. To miejsce widzieliście w poprzednim naszym filmie.
O,
Wyruszamy z tego samego miejsca, czyli ze schroniska w Dolinie Pięciu Stawów. I idziemy dzisiaj.
yy, na Zawrat.
Tak jest, tak samo jak wczoraj.
Tak jak wczoraj.
Yy, z tym, że zamiast skręcić w prawo, to skręcimy w lewo, czyli idziemy na...
Świnica.
Dokładnie. Coś jeszcze?
No nie wiem, co, co mówimy co dalej?
Możemy wam powiedzieć po pierwsze, że y, jest siódma, mniej więcej.
Tak, dzisiaj. Dzisiaj zaspaliśmy.
Nie, no taki był plan <laughs> troszeczkę. E, sorry, żeby to o siódmej zrobić. E, I właściwie tak. Dokładnie tak jak zaplanowaliśmy, tak e, wyszliśmy. E, I co dalej? Jak już wejdziemy na tą Świnicę?
No to zejdziemy do Kasprowego.
Tak, i prawdopodobnie z Kasprowego będziemy lecieć do Zakopanego, aczkolwiek zobaczymy, nie? Jak to tam wszystko się uda.
No, może usiądziemy nad mapą chwilę, pomyślimy, jak tu najbliżej do auta. Którędy lepiej. No zobaczymy jeszcze.
No, opcji jest kilka, także będziemy myśleć w trakcie.
No. Jeszcze o pogodzie chwilę.
Tak, na razie jest pięknie, jest słoneczko, nie ma chmur. Prawie żadnych, takie drobnie gdzieś tam kłębiaki.
Ale...
Yy, ale o piętnastej już ma się zacząć troszeczkę psuć pogoda. Zobaczymy, co się z tym yy, stanie. Znaczy, o piętnastej już może padać.
A na tej wycieczce już zmoknęliśmy, więc...
Chyba chcielibyśmy dojść na sucho do mety, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda.
Mm.
Będziemy reagować na bieżąco. To co? Do zobaczenia za chwilkę pewnie.
Eee, co tam u nas?
No co, obijamy się. No dzisiaj nie mamy trochę tempa, ale też się nie staramy, nie walczymy za bardzo.
Tak, tak. Mamy trochę czasu, przynajmniej taką mamy nadzieję.
A plecaki ciężkie, więc...
Zupełnie inne niż wczoraj. Wczoraj był bardzo dobry pomysł jednak, żeby te lekkie plecaki zabrać.
No bez... No, to nie, nie, z tymi nie byłoby szans.
Raczej byśmy
Nie.
znowu do Koziego i dalej nie.
I do domu.
No, także już jesteśmy za Zawratem, kawałek się schowaliśmy, bo jak to na Zawracie trochę tam.
No jak to? Wiało.
A tu jest cisza, spokój.
No i przechwaliłeś.
No, troszeczkę gdzieś tam. Ale jest dość przyjemnie, słoneczko, siedzimy sobie, zbieramy siły, żeby wejść na Świnicę. Jeszcze spojrzymy na mapę, jak to wygląda.
O.
Jesteśmy bardzo ciekawi tego wejścia, jak to wygląda, więc no, będziemy działać, pokażemy wam.
No już widać łańcuchy, więc jak to świnica. Jest świnica, muszą być łańcuchy i to z każdej strony.
No, także lecimy.
Rynienka. Stare wejście też nie tędy. Cześć.
No. Dobrze, witamy Was. No już jesteśmy za Świnicką Przełęczą kawałeczek.
No.
Będziemy się kierować do Kasprowego.
Tak, Kasprowy i na dół szlakiem nie zielonym.
Tak jest, taki jest plan.
Zielonym, tak.
I raczej nie będziemy kombinować nic więcej, dlatego że chmurki są już takie, jak widzicie teraz.
Pogoda się psuje.
Także z tych chmurek coś tam się może brzydkiego zrobić, więc będziemy jak najszybciej uciekać do Zakopanego.
Więc nie posiedzimy na Kasprowym. Tutaj też chcieliśmy trochę sobie dłużej posiedzieć, bo fajnie jest, ale nie.
No, będziemy skracać wycieczkę.
Także.
To, co wam dzisiaj chcemy powiedzieć, podzielimy się trochę z wrażeniami dzisiejszego przejścia.
Wrażenia?
Wejście od Zawratu na Świnicę.
Bardzo sympatyczne. Znaczy jak na łańcuchy, to takie...
Szczerze mówiąc, większość łańcuchów jest asekuracyjna, bo tam jest taka ścianka dość... Yy...
Tak, takiej rynnie się idzie po prostu.
Mam nadzieję, że to widzieliście, jak to wygląda.
No.
E, więc no jak już się tam człowiek... Z...
Pośliźnie to upadnie w tę rynnę raczej.
No, no...
Jeżeli się trzyma łańcucha oczywiście.
Tak, tak, więc...
No, trudno przelecieć tam przez tą barierkę w przepaść.
No. E, ale to mówię, można, więc po to jest ten łańcuch bardziej, żeby asekurować.
No wiadomo.
Chyba jeden kominek taki, że tam faktycznie ten łańcuch to tak naprawdę potrzebny. E, ale wielkich trudności, jeszcze po wczorajszym dniu, no to,
No po wczorajszym to nie ma trudności już w Tatrach tutaj dla nas.
to, to, to dość, dość łatwe to było, sympatyczne, mało osób. Także szliśmy sobie takim żółwim tempem, pewnie nie spieszyliśmy się w ogóle.
Bardzo, bardzo, bardzo. Jak dostaniemy deszczu, to będziemy tego żałować, no ale...
Tak, a odnośnie wejścia samej Świnicy i zejścia?
Jestem pod wrażeniem, że dawno, dawno temu udało mi się od tej strony wejść na nią.
No jest, jest, jest co wchodzić.
<laughs> Jak się teraz popatrzy.
Ja sobie pozwolę ponarzekać, bo mówię, tak jak ta, z drugiej strony nam się wchodziło bardzo przyjemnie, z tej strony masa ludzi, tak powolutku to wszystko idzie.
No niestety, tutaj jest od tej strony jest...
My sobie spacerowo chodziliśmy dzisiaj, ale no takie tempo to jest masakra. To jest masakra. No. Także chyba nigdy więcej o tej porze, o, o tej godzinie na Świnicę, jak już to wcześnie rano albo wieczorem.
No tak właśnie po prostu. Nie wzięliśmy tego pod uwagę, że fajnie sobie wyjść później, super, ale...
No, chcieliśmy jeszcze trochę w, w Dolinie Pięciu Stawów sobie posiedzieć, no bo wiadomo, no wiecie, jaka jest Dolina Pięciu Stawów, więc się powoli z niej wychodzi, bo żal. No, ale to później cena jest taka, że się stoi w kolejkach i czeka nie wiadomo na co. No.
Mm, a propos czekania nie wiadomo na co.
To tak chciałem pona, pona, ponarzekać. Tak.
Uciekamy.
Oh.
I co? Znowu siedzimy.
Tak, udało nam się przebić przez tłumy na Kasprowym.
Mhm. No, jesteśmy pod szczytem na zielonym szlaku, tak.
Tak, już, już jesteśmy na zielonym. Albo dopiero bardziej.
Bardziej dopiero. No, prosimy się o kłopoty, ale już trochę nie mamy siły, żeby tak szybciutko.
No, trochę. No, trochę powoli nam to idzie. Chmury są wszędzie. Zobaczymy, czy z nich coś spadnie, czy nie. W prognozach ma coś spaść, tylko pytanie o której.
Oby jak już będziemy w samochodzie.
Tak by było super. Ale znając nasze szczęście, to pewnie nam to złapie nas po drodze.
<laughs> Godzina lekko.
Co zrobić? Dobra, to co? Lecimy, nie?
No.
No, witamy Was na końcu naszej przygody.
Tam, gdzie zaczęliśmy.
Nie wiem, czy poznajecie.
Mhm.
Eee, I co, z dobrych wieści zdążyliśmy przed deszczem.
Tak.
Eee, druga dobra wieść jest taka, że udało nam się wszystko, co zaplanowaliśmy na tej wyprawie. Wszystko, wszystko.
A kiedyś się nie... No dobra, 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 bywało, tak.
Eee, no, także jak wam się podobało, to dajcie lajka.
Prosimy o subskrypcję.
Eee, no i komentujcie, piszcie, co wam się podoba, co się nie podoba.
Wszystko piszcie.
Tak jest. I do zobaczenia na szlaku.
Hej.
Giewont pięknie widać. I czerwone wierchy.
Który to nie widzę go.
No gdzie ty Giewontu szukasz, panie?
Nie widzę. A, tam jest.
<laughs>
O, bo on zawsze jest z innej strony. Gdzie nie pojadę, to...